Patrz, patrz, popycha mnie normalnie. Ja cię zaraz popcham, ty Gargamelu mały. Odejdź. No idźcie, sami idź, sami idź. Ja cię teraz też mogę popchać. No, co się pchasz, co się pchasz? No, no skacz, patrz, jak się pchają. No, hops, hops, kochani, hops. Patrz. A i raz, i dwa, i trzy. No i kto skacze pierwszy? No, ile ja tu będę czekał? Jak, kochani, skakać, nie skakać, jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Raz, dwa, trzy, skaczemy na trzy. Co, kochani? Chyba nikt nam tu już nie pomoże. Nikt. O, ile tu ludzi idzie! Cześć! Kochani! Yeah, udało się. Mam nadzieję, że uda nam się dojść do samego końca. Jak myślicie? Tyle ludzi. O! Hops! Następne. O! Hops, następny. Zaliczony. Sporo jest tutaj tych wszystkich. O!